Coś walnęłam. Pamiętacie, jak w poprzednim odcinku z Simsów pokazałam wam umeblowaną hacjendę Grażyny i Jaguara? Pamiętacie, jak byli również na wczasach, Grażyna smażyła pianki, jak poznaliśmy Bellę, jak prawie spaliło nam się całe bagno. Były też smutne chwile, takie jak kiedy krokodyle nie zjadły Boba, kiedy Jaguar nie mógł znaleźć drogi do kibla. E, to przeszłość. A pamiętacie również, jak mówiłam wam w poprzednim odcinku, że Grażyna rzuca pracę, a Jaguar będzie podrywał Kingę? No, dzisiaj to zrobimy. Hurra! Zapraszam na kolejny odcinek perypetii życiowych moich simów. Siema, siema, o tej porze. Witam was w kolejnym odcinku, jak, ale już się witałam. Yy, no. Jak zapewne widzicie, jest już tutaj dom SpongeBoba. Się trochę zbagowało i nie widać tej drogi. Później wam pokażę, co znajduje się w środeczku. Najpierw musimy zrobić to, co dzisiaj będziemy przygotowywać, tak? Mieszkanie Grażyny i Jaguara, Jaguaro mają działkę o nazwie Bagno Źrebie, a informacje napisałam. Najlepsza rodzina w tym simowym mieście. Skromność. Są super małżeństwem, jednak Jaguar ukrywa coś przed swoją wybranką. Wy nie wiecie jeszcze, co to jest. Ja też nie, ale coś wymyślę. Let's go! Działa ten dźwięk? Grażyna rzuca robotę. Jednak ona jest w karierze artystki, bo ona cały czas chciała być komikiem. Ona chciała pisać żarty, ona chciała być śmieszna. Tak jak ja chcę być śmieszna, kiedy nagrywam te filmy. Nie wiem, czy zrobię coś takiego, że po prostu ona zamiast zostać komikiem, to zostanie muzykiem. Czy da się napisać w Simsach czwórce C V i na przykład wziąć... Co ty? Można zostać artystką cyfrową, autorką i programistką. Tylko... ja nie chcę. Ja chcę być zawodową skrzypaczką. A gdzie jest Jaguar? On ćwiczy. O, śmierdzi już. Na razie zostajesz w tej pracy. Po prostu zamiast komikiem zostajesz muzykiem. Da się zarabiać pieniądze takie, że z napiwków na skrzypcach, czy nie? Nie. Czemu to nie można? Jaguar... O właśnie! Mirosław umarł! To jest ten trzewik, ten duch. Myślałam, że jakiś inny Mirosław umarł. Kinga. Zaproś do wspólnego spędzania czasu z nią.
Shabini Jabid.
Kinga śpi. A no tak, jest trzecia rano. <laughs> Lol. Dobra, to ćwicz, rób co chcesz. No kto rozpalił w tym kominku? Wygaś. Zaraz ja usunę ten kominek i zrobię tutaj atrapy kominka. Ale kurde, jesteś brudny. Fuj. Aż tak ci przy... Fuj. Idź weź prysznic. Nie wnikam, Jaguar nie... O, kurde, przepraszam. Ty masz na którą do roboty? O siedemnastej. Ten ma wolne.
To weź, o dobra, ujuju. Kurde, chciałabym mieć takie zadanie w pracy do domu, żeby grać w gry. Fajnie. Jak chodziłam do szkoły, to moim jedynym zadaniem było płakanie po każdej lekcji matematyki. Patrzcie, jaka woda leci. Dopóki oni wszyscy śpią, pokażę wam dom SpongeBoba umeblowany. To trochę źle zrobiłam, bo tutaj jest fontanna i ona pluje na nich. Dobra, trudno, bo oni chcą być pod wodą, to mają wodę. Zaczynamy od góry. Tutaj może być tylko Patryk i SpongeBob. Do Skalmara nikt nie może wejść. I do SpongeBoba może wejść tylko Patryk i SpongeBob. Dziura się zrobiła znowu? Dobra, już. Musiałam tu zrobić ogródek, ponieważ właśnie były takie dziury. Do SpongeBoba dałam drzwi garażowe, bo pisaliście mi na TikToku, że SpongeBob miał garaż z tyłu i, i tutaj Patryk sobie właśnie robi parówki. Skalmar ma doniczki, jacuzzi na odprężenie, bo on jest zestresowanym człowiekiem. I tutaj są rzeczy do śledzenia SpongeBoba, bo to po prostu... Yy, SpongeBob go denerwuje. A tutaj dałam im taki statek i oni myślą, że są nadal pod wodą. Natomiast przed domem Skalmara jest budowa rakiety, bo on chce jak najszybciej wylecieć w kosmos, żeby SpongeBob dał mu spokój. I tutaj są schody, schody, schody. Tutaj jest pierwsza łazienka. No co, kibel, kibel. Jest kibel, jest lustro, jest zlew do umycia rączek. Co tu więcej mówić o kiblu? Nic. O, i tutaj jest astronauta, który pokazuje drogę do kibla. Tutaj mamy barek z soczkiem pomarańczowym. Zaczyna się pokój SpongeBoba i pokój Patryka, bo chciałam, żeby mieli wspólny pokój. Zrobiłam im, że oni są... Jak to się mówi? Co to jest? Motherfuck, co? Kto tu jest u góry? Może to jest pan Krab? Oni są rodzeństwem. Część SpongeBoba, puchary za gotowanie, fartuchy, telewizor w pingwinka. A tutaj prezentuje się część Patryka. Czemu tutaj SpongeBob gra na jego kompie? Nie mam pojęcia. Patryk ma różową żyrafę w pokoju. Wcale nie widać, że tu mieszka Skalmar. Zablokowałam te drzwi dla wszystkich oprócz Skalmara, ponieważ on tu planuje unicestwienie swoich współlokatorów. Niestety nie było klarnetu i musiałam dać gitarę. To jakieś rzeczy do pogrzebania ich, noże w samoobronie. Tutaj również są noże w samoobronie i niebieski królik. Fajny pokój. <laughs> Tu jest siłownia. Siłowni nie ma co pokazywać. Jest dworek do bicia. Skalmar sobie wyobraża tutaj, że tu jest twarz SpongeBoba. Tutaj sobie ćwiczy, żeby jakkolwiek kondycję sobie nabrać na uciekanie przed policją. I tutaj jest no taki pokój dla babyka przyszłego. Tu jest kolejny kibel. Tutaj zrobiłam wannę z hydromasażem. Nie wiem, co można o kiblach mówić. Ładnie pachnie świeczkami. Tutaj jest tak zwana biblioteka. Bronią biblioteki nasi dwaj rycerze, którzy są zamienieni w posąg. Biblioteka, tutaj mamy półki z książkami. To wszystko prowadzi do salonu, gdzie można oglądać telewizję albo poczytać sobie w tym kącie. A za telewizorem stoi wielki dinozaur. Skalmar jest trochę niezadowolony.
Ale on zawsze jest niezadowolony. Tutaj mamy jadalnię, która jest w kolorze czerwonym.
Czemu ktoś nie posprzątał?
Nawet jest kominek, mam nadzieję, że nie spalą domu. I tutaj jest kuchnia, jest mikrofala, są fartuchy, jest kredens. Czego chcieć więcej? Tutaj zrobiłam taki krzaczek do wycinania, żeby sobie coś porobili. Kącik artystyczny, fortepian, sztaluga do malowania. To jest taki hall, gdzie dałam big kaczkę z wytrzeszczem. Postanowiłam, że wszędzie, gdzie będę budować domy z bajek, będę dawać koguta Wieśka, bo kogut Wiesiek i sam movement, on wszędzie musi być. On tak naprawdę stworzył to miasto Simów. Nikt o tym nie pamięta, no szkoda. Poznajduję im pracę. Gdzie można zatrudnić Patryka? Skalmar. W restauracji pana Kraba był w recepcji, więc pracownik sklepu, przestępca. O nie, pracownik fast foodu przecież jest. Dobra, na razie będzie pracował jako pracownik fast foodu. Dajcie znać mi w komentarzu, czy lepiej, żeby był pracownikiem fast foodu, pracownikiem sklepu, czy przestępcą. Będzie dawał burgery. On będzie, wiadomo, kuchmistrz. A Patryk? Hmm. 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 Może opiekunka dla dziecka? W godzinach wieczornych. Wracamy do Grażyny. Głodna jesteś? Nie jesteś sobą, kiedy jesteś głodny. Dobra, dżaguar, czego potrzebujesz? Czego chcesz? Hmm. Idź siku. Nie pij kawy. Ciśnienie podskoczy i co wtedy? Jest szósta, zadzwoń do Kingi.
Shavini Jabid. Turp System.
Zaraz tu będzie. O, idzie, biegnie już. Teraz dodamy ją do rodziny. Co ty masz z tą kawą? Dodaj do rodziny. Ona jest smutna. Niech ona znajdzie pracę. Za co osiem złotych? Ten znowu, no co ty masz z tą kawą?
Wiadomo co?
Jaka praca pasuje do Kingi? Podrywaczka czyichś mężów? Nie ma takiej pracy. Wolny strzelec. Bądź swoim własnym szefem. Dobra, Kinga, masz fajną pracę. A teraz się przeprowadź. Zielarstwo? Co? <gasps> Ona jest bossem jakimś. No nic, ale tak musisz się wyprowadzić. Będziesz mieszkać tu. Dobra, dostaniesz od nas czternaście tysięcy. trzydzieści osiem, piętnaście. To czekajcie jeszcze raz. Ej, gdzie ona jest? Gdzie ona zniknęła? Co? Czemu ona zniknęła? Co się właśnie stało? Czy ja usunęłam Kingę z Simsów? <gasps> Usunęłam... Nie, myślałam... Jest tutaj. A tutaj jesteś. Dobra, już się przestraszyłam, że ciebie usunęłam z gry. No i zabrała mi te czternaście tysięcy i nie oddała. Co za typiara. Rozmowa z przyjaciółmi, masz tylko dwóch znajomych. Ona jest niezrównoważona. Jeju, boję się ciebie, Kinga. Dostajesz czterdzieści tysięcy od nas. Tu. No i super. On lewituje. Czemu nie posprzątaliście? Masakra, macie tutaj kosz, macie tutaj zmywarkę, macie tutaj świnkę i wy, kurde, nie sprzątacie po sobie. Patrzcie, jaki on jest pewny siebie. Dobra, Grażyna pójdzie do pracy. Zaprosisz wtedy Kingę do siebie. Kadzidło nadal jest, ale boję się go zapalić, bo zaraz znowu się wszystko spali. Ten jak nie kawę, to se drina zrobi. Dobrze ci idzie.
Chyba niedobre. Zobaczymy, kto szybciej zacznie się je podrywać. On ją, czy ona jego? I nagle Trojan. Patrzcie, tutaj latają muchy. Nie, to są komary. Nie, to są muchy. Nie, to są komary. Gdzie krokodyle? Już się utopiły w tej wodzie? Gdzie są żabulce? Żaba! Kurde, fasolka po bretońsku przed randką? Czy to jest dobry pomysł? Nie mam pojęcia.
Stumpsy. Tusa Web Galarga. Asinex Nurchel.
W Simsach jest obraz Boba. Czajcie? Grażyna ma na ścianie Boba, swojego największego nemezis. Co tak stoisz? Znowu będzie kawę pił.
Halo, ja, bo nie.
<gasps> Bob chce przyjść! Właśnie o tobie mówiłam. Nie, ja idę do pracy. Bob, nie pamiętasz? Ja pracuję. Nie tak jak ty, że zatrudniam ciebie jako żywieniowca i pojawia się twoja koleżanka. Nie, ja pracuję. Co ty chcesz od niego? Pocałuj.
O.
<gasps> Jak odsunął głowę, widzieliście? On jeszcze pierdnął! O nie! Idź do pracy. Jak się cieszy. No nie jest jeszcze tego świadoma, że dżaguar zaraz dzwoni do koleżanki.
Lahoin Chesene Clonkus Lanaga.
Jest to Kinga. Co to za jakieś dziecko przyszło? Co ty się wchodzisz bez pukania? Oliwka Kim Lewis widziała wszystko, że dżaguar wprowadził kochankę do domu. O nie!
Ah.
Ale mu przywaliłeś. Poflirtuj. No dawaj. Co ty robisz?
Yeftime Abasani. Susu.
Gdzie ty idziesz? Ona poszła coś oglądać. Nie, ludzie!
Ah.
Ona gdzieś poszła. Gdzie ty idziesz w ogóle?
Zarzub.
<gasps>
Galpa Longi.
Ona do siebie teraz mówi, że ma się ogarnąć. Mówi sobie, Kinga, spokojnie, on cię lubi, widać, że cię lubi. No i tylko we dwójkę idźcie gdzieś. To jest klub? Klub nocny, idźcie do klubu nocnego. Tam się będą działy ostre rzeczy, takie jak tańczenie do Oliwki Brazil. To tu jest. Czy ktoś może nakablować na ciebie i na Kingę dla Grażyny? Uuu. Same wpływowe osoby widzę w tym klubie. Zamówcie drinka sobie. Cierpki smaczek. Czemu oni tańczą?
Kasztany, porobione kasztany, mecha w loży sim.
On jest taki zadowolony z siebie. Tak, zdradzasz swoją kobietę.
Swarspa Gogala.
Bila Yarp Snobby.
Wixono.
Ale zakręcił butlą.
<laughs> Wadisa.
O Jezu, już myślałam, że Grażyna spotkała Kingę i że jakaś drama między nimi jest. To jest jakaś simka o imieniu Jadwiga. Może to jest siostra bliźniaczka Kingi? <gasps> Flirciarski!
Yasanar Vipid.
O nie, kto to jest? O nie! Żona Boba przyszła! I Bella! Dwie koleżanki Grażyny! Nie możecie tutaj być! Nie możecie! Idźcie do parku! Gdzie tu jest jakaś ławka? Usiądź tu z nią. Zaraz nakablują na was. Co ty już ryczysz do niego? A ona z drinem wyszła. To jest szklanka klubu. <gasps> Bella nas śledzi. One się skumały razem. Ośmiel się.
Sweat go.
Lubisz pomarańczowy?
With Emba.
Darnoi.
Dobra, koniec tej randki na dzisiaj, coś nie pykło. Ona jest, widać, że zawstydzona.
Mushka.
Patrzcie, jaki smutny. Też bym była taka smutna, gdybym zdradzała swoją żonę. Pograj na skrzypcach, co? Dawno tego nie robiłaś.
Mitzel.
Zaczynamy, słuchamy. Ta poszła po glinę. Co ulepisz? No i co ulepiłaś? Fajne, fajna rzecz. Dobra, jest niedziela. Niedziela to jest dzień randkowania. Oglądaj kanał kulinarny, naucz się czegoś. Ta, o Jezu, no wzięła tego kloca, postawiła na stole i zadowolona.
Ja mam takie pytanie. Dlaczego wy trujecie ludzi?
Teraz nie pojedziemy nigdzie w miejsce publiczne, tylko pojedziemy do domu Kingi. Powie jej, że on idzie do pracy. No, kochanie, idę do pracy. A ona powie, dzisiaj jest niedziela, debilu. A ty powiesz, ja pracuję w niedzielę, bo jestem swoim własnym szefem, Dziunia. Ale żry.
Sibuna Torbal Farbe.
Flazzle Pelka.
Clarsheen.
Ah, Bayumi.
Ah.
Zapukaj do drzwi, co ona robi? Ona myśli o całowaniu kogoś. Wręcz różę jej.
Varobe Fina.
<laughs> Fuba.
Oh, Quank Pajel.
<laughs> Grebo.
<gasps> Ona pierwsza zaczęła go całować teraz!
Aragaba Yam. Oh, nay. Yibs. Wibisu.
<laughs> Yes. Falaroo.
Ooh.
Pinkubu.
<laughs>
To ja twój telefon!
<gasps> O nie, Grażyna dzwoni! O nie, co ja mam jej powiedzieć? Sorry mordo, zdradzam cię teraz z kobietą, którą spotkałem na obozie, bo wszedłem do jaskini? Kurde, nie odbieraj, nie odbieraj, nie odbieraj. Zadzwonię drugim razem, to, to wtedy możesz. Pierwszy pocałunek.
Uh-huh.
Gdzie ty idziesz? Postaraj się o dziecko. Ej, a będzie to za takie naprawdę, jeżeli...
Parbea. Shabu.
Ona chce zjeść tosta, ale ty jej nie dajesz. Zrobimy takie coś. Postaramy się o dziecko. Teraz za pierwszym razem im wyjdzie dziecko, że to on też idzie teraz do domu, żeby stworzyć potomka z Grażyną. Jak nie wyjdzie, no to trudno, nie? Dobra, odsunę się. Tutaj idzie... O Jezu, stalker! Patrzcie, to przyszedł ten z baru. On robi zdjęcia nam.
Aha.
Idzie do Grażyny teraz. Nie, musimy go powstrzymać. Yy, yy, przemień w Simorośl. Nie zadziałało. O nie! Zamieniłam go w Simorośl. Co ja zrobiłam? Ok, no jak ok, to ok. Co ja powiem Grażynie? Mordo, bo stalkował nas typ, który chciał pokazać zdjęcia mnie z Kingą, jak się całujemy i chciałam go powstrzymać i zamienić go w Simorośl, ale tak naprawdę zamieniłem siebie. To mam jej powiedzieć? Nie powiem jej tego. Czemu ty stoisz zamiast iść spać?
Czy ona jest w ciąży? Będę żygą. W końcu może zjeść tosta. Idź już do domu. Jest, jest dwudziesta pierwsza, nie było cię cały dzień w domu. Typie, co ty powiesz, że wpadłeś pod samochód? Co jej powiesz? Powiedz jej, zaproponuj masaż stóp. Zacznij rozsiewać niedorzeczną plotkę. Wiesz, mordo, że jest jakiś typ, który zdradza swoją kobietę?
Oh.
Oh.
O, przyjechał i ją pocałował. Tak, robi jej masaż stóp.
No.
Huh.
Anna. Herb.
Ona śpi. Jedź do Kingi pod dom.
Bazaric, this rat, Nibahana trouble.
Ona jest w ciąży! Chyba.
Sheer splash.
Także idziemy teraz do Grażyny. Musimy mieć dziecko z Grażyną.
Ronnie Charib.
Postaraj się o dziecko. Tworzymy potomka. Czemu wy tu poszliście? Tu jest miejsce dla przytrzymywania Boba. Jak nie będziesz teraz, to kradniemy dziecko dla Kingi i Jaguara.
Oh, Yatabu.
Let's go! Let's go!
Zorpal.
Co ty będziesz mówić mu?
Yikla Wanafesh.
Oh, Mishaba.
Oh, Ravobi. Oh.
Chyba nie jest zadowolony, bo sobie wyszedł.
Yes.
Ona ma w znajomych Kingę. Skąd się znacie? Weź zaproś Bellę. Albo Dawida Podsiadło zaproś.
Ah.
Gdzie ty jesteś? Czemu ty mnie stalkujesz? Rachunki. jedenaście tysięcy. Ja mam tylko dziesięć. Ona idzie do pracy. Ty wyjdź wcześniej. Jedź do niej. Jest w ciąży. Bo nawet nie można robić, postaraj się o dziecko już. Zrobimy tutaj pokój dla dziecka. Będziesz odwiedzał to dziecko. Najgorzej, że Grażyna nic nie wie. Ciężko będzie ukrywać to, że on nie, nie, nie spotyka się, nie chce. Powiedziałam w poprzednim filmie, że tak będzie, no i musiałam to zrobić. Przepraszam, Grażyna. Ciekawe, jak go Kinga nazwie to dziecko. Kasztan? Mam nadzieję, że dziecko Grażyny nie będzie simoroślą. W następnym odcinku zrobimy... O, samochód! Ole, szybka fura! A w następnym odcinku zrobimy baby shower dla Grażyny i Jaguara, tak? To był dziwny film. Nawet bardzo. No cóż, mam nadzieję, że Grażyna dowie się o niecnych planach Jaguara.
I jakoś się zemści.
No nic, kochani, obstawcie, jakie imię Kinga da dziecku. Ja obstawiam, że to będzie kasztan. Wszystko, co dobre, kiedyś się kończy. Dlatego nie skończę tego filmu, haha. Tradycyjnie życzę Wam miłego dnia, miłego popołudnia, miłego wieczoru, miłej nocy. To byłam ja. Do zobaczenia w środę o szesnastej. Prawdopodobnie w pięć nocy u Frediego. Naruszenie bezpieczeństwa. Pozdrawiam Was. Żegnajcie. Czy do widzenia. Dobranoc. Nie wiem. Nara. Nara pasuje do wszystkiego. Na dzień dobry, dobranoc. Nara. Nieźle.